Hello, hello widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj spróbujemy sobie zrobić kosę. No mamy 67 groszy, więc domyślacie się, wymienimy sobie te właśnie tutaj punkty. Tak jak możecie widzieć już na ekranie. Cały czas trwa konkurs, tak naprawdę konkursy, bo są do wygrania jeszcze 5 skinów zostało, tak jak możecie zobaczyć, tutaj 4 osoby już wygrały. Jeśli chcielibyście wziąć udział właśnie w takim losowaniu, to musicie doładować z moim kodem Oliwka. Już wam pokazuję, wiadomo. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, no to <laughs> trzeba tutaj wpisać mój kod Oliwka. Na AWP musicie doładować za 8,40, na kosę 25 zł, znaczy 24,99, no więc tak jakby 25. Na MK dychę, na rękawiczki 29,99 i na Digla 15. Wiadomo, jak płacicie od razu 3 dychy, to automatycznie bierzecie udział w tych tutaj 5 konkursach. Może chyba chcecie pojedynczo, no to wiecie, <laughs> no to już inna sprawa, no nie? Wyniki z poprzedniego odcinka na skina o 15 zł możecie znaleźć już na moim serwerze, na Discordzie, także obczajcie sobie. <laughs> Zauważyłam, bo czytałam komentarz w poprzednim odcinku, zapomniałam podać hasło. Chociaż i tak wylosowałam osobę z tych komentarzy, ale no zapomniało mi się hasło powiedzieć, więc sorry. <laughs> Czasami może mi się zdarzyć, nawet nie ogarnęłam sama po prostu. No i tak jak zawsze można wygrać skina, tak jak już pokazywałam, trzeba użyć mojego kodu Oliwka w sklepie, zostawić lajka, suba oraz <laughs> powiem hasło w trakcie odcinka, które musicie zapisać w komentarzu. I wyniki jutro będą tak jak zawsze na moim serwerze na Discordzie, także obczajcie sobie, linka macie zawsze w bio. Dobra, to wymienimy sobie te punkty. Wymienimy sobie te punkty, zobaczymy, ile to w ogóle z tego będzie. 2, 6, 7, 5, 2, dobra. A i możecie wbijać do mojego TikToka, bo robię live. <laughs> Więc w sumie tyle chciałam powiedzieć. Dobra, 133 zł, 60 groszy mamy, także to jest spora suma. Może dołączymy sobie do kogoś na początek. Może tutaj na przykład, do Buddy. <laughs> Dobra, chyba dla nas. O Jezus, nie wiem, ja się nie znam na tych takich tańszych skrzynkach, co jest droższe z tego. No ale jak na razie lipa. O i dupa. No to nieźle, 22 zł, dobra. Może tutaj teraz do Budka dołączyliśmy. <clears throat> Jezu, tak mi się nigdy nie chce czekać, jak ta jedna osoba zawsze <laughs> nie dodaje tego bota, dlatego zawsze jak ja tworzę bitwę i ktoś dołączy do niej, to od razu dodaję bota, żeby nie musiał <laughs> czekać. Nie wiem, czemu tak mam. No dobra, to poczekamy w takim razie, już nie będę tak robić, chyba że naprawdę <laughs> będzie to długo trwało.
Dobra, to od razu może powiem te hasło. To hasło to jest, napiszcie w komentarzu AK47 i po prostu wylosuję jedną osobę. Wyniki jutro będą na moim serwerze na Discordzie. No i przepieprzyłam właśnie z botem. Ja pierdzielam. Już jakoś 4 dychy w plecy. Coś się loguje, dobra. Weźmiemy sobie może teraz naklejkami coś. I podwyższyli cenę tych, bo one były po 9 zł. To było za 169. No kurde, to też było znacznie tańsze. To też chyba było jakoś za 9 zł. Tak mi się wydaje. Już nie pamiętam. Dobra, zrobiłem po prostu bitwę za 64 zł, ale to jest tak ryzykowne, bo dosłownie nie mamy hajsu, jeśli to przepieprzę. Więc zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie. Thompson G dołączył do nas, dobra. No i lipa. Jak na razie, ale z tego często drobię fajne rzeczy. O Jezus, 3 dychy chyba. A nie, 6, 6,13. Dzięki Bogu. O kurde, to chyba 3 dychy. 42, 59, o kurde. Ale i tak na minus, ale już lepiej mieć ten hajs niż nie mieć, no nie? <laughs> Dobra, weźmiemy sobie tego anime jeszcze raz może. Chociaż nie, damy sobie te colorful, czy jak to się tam zwie. Nie, tych procentowych nie będę brać, bo zazwyczaj nic nie wygrywam w tych. O Jezu, się rozpędziłam. Już wzięłam sobie na tym. Dobra, czekajcie, od nowa jeszcze raz to zrobię. Dam najpierw te najtańsze może. Dobra, weźmiemy jednego elementala, jedno to i tego Kurseda. Dobra, niech będzie za 3 dychy. Damy na dwóch znowu, bo boję się, że znowu przepieprzę ten hajs, ale zobaczymy. Dobra, chyba 15 zł, tak mi się wydaje. 21 nawet, 88. No kurde. Dobra, i tak dla nas. Chyba wygraliśmy. Wygraliśmy, dobra. 7 zł na plus, a myślałam, że na minus będzie. Dobra, spróbujemy sobie jeszcze raz z tymi naklejkami. Nie wiem czemu ja ciągle otwieram teraz te skrzynki z naklejkami. Jakoś tak, no nie wiem. Ale zobaczymy, dobra. 97, 86 nam zostało. To co może tego, chociaż nie tego akacza nie. Zobacz, ile ta AWP kosztowała. No 16,80, dobra, to weźmiemy sobie na tym. Na buście.
Właśnie nie wiem, czy za całą kwotę robić już, czy nie. Dobra, damy tak, jeszcze raz damy na dwóch, zobaczymy. Jak to wyjdzie. 4,20 w razie czego jest. <laughs> No ten, na jedną skrzynkę. W sensie tą czerwoną taką, ona chyba 4,20 kosztuje. O Boże święty. Naklejka za 41 zł. O Boże święty, dobra. Ja pierdzielę. No i lipa. No i lipa. 5,12 całe, dobra, weźmiemy jeszcze to. Ej, dobra, mamy jeszcze te punkty. Ile to będzie, z 3 dychy może? 21,80. Nie no, ja coś nie umiem trafić w te ceny tego <laughs> wszystkiego. Dobra, tu może dołączymy. No ten gold case też jest spoko, ale na buście. Dobra, lipa. 8,23. O kurde, teraz w jakim stanie? Dobra, jest landa, mamy wina w końcu coś. Może znowu sobie dołączymy w takim razie do kogoś. Niecałe 5 tych mamy. Dobra, może na 3 teraz spróbujemy. Przecież ta skrzynka jest do dupy, jak ją otwierałam tyle razy. To znowu stąd. A to nie jest Budda, to jest Buddy. Ja źle to czytałam. Chyba że to jest inny gościu, ale to jest chyba ten sam. Już nie <laughs> pamiętam. O Jezu, Cortex. Nie, jaki Cortex, co ja gadam? Cyrex, ja pierdzielę. Cortex to jest ta firma <laughs> taka. Dobra, nieważne, ale wygraliśmy 68. Ja pierdzielę. Ale coś wiedziałam, że na cenie. <laughs> No to mi się lekko pomyliło. Ej, dobra, ale mamy 85 zł, chyba 20 parę było przed chwilą. Nie wiem, co tu można wziąć, szczerze mówiąc, teraz. Kurde, no nie mam pojęcia, co teraz można by było zrobić. Może jeszcze raz dołączymy sobie do kogoś w takim razie. Tu jest jakaś za 42 z naklejkami. O kurde. Ale on narąbał tych skrzynek. O Boże święty. Nawet nie spojrzałam, ile on tych skrzynek pododawał. Nie lubię takich monotonnych bitew. Jakoś tak, nie wiem. No jak na razie lipnie. Nie zapowiada się, żeby cokolwiek <laughs> dobrego poleciało. Ale zobaczymy, może się to zmieni. Chociaż bez boosta to raczej tak słabo.
Jezus Maria, jakie nudne są te bitwy, jak się napieprza 20 skrzynek, nie wiem. Znaczy, pewnie jakaś tam część osób nie ma tego, ale jakoś tak, nie wiem. <laughs> Wolę dać 5 skrzynek droższych i ten, i tyle. Ja pierdzielę, ale gówno leci cały czas. Boże święty. Same za grosze praktycznie. Ta bitwa chyba nawet się nie zwróci, jeśli on wygra, czy ja, no chyba że teraz coś wyleci takiego. W sensie nie na tym, nie na busie, tylko na Jesterze najlepiej się gra te skrzynki, te z naklejkami. Dobra, ale prowadzimy jak na razie. <laughs> Dobra, będzie... Chociaż nie, już chciałam powiedzieć, że będzie win, ale teraz za 5,25 trafną naklejkę. Dobra, mamy wina, ale ten ma przewaga była między nami. Jezus Maria, dobra, tworzymy swoją bitwę, bo ten gościu taką nudną bitwę zrobił, że ja pierdzielę, <laughs> dobra. Co by można było tu dać? Może teraz zagramy sobie na 3 albo 4 i się zaryzykuję trochę. Dobra, damy to, to damy. Co można? A nie, brakuje trochę, dobra. Albo wiecie co? Czekajcie, jak to się nazywało? Nie no, nie byłabym sobą, gdybym nie dodała tych naklejek, nie? <laughs> Nie, dobra, już nie dodaję tych naklejek, bo ciągle naklejki będę otwierać na tych odcinkach. Dobra, będzie okej. Damy na 4 na underdoga, bo w ogóle na underdogu nie gram, jakoś tak, nie wiem. Chyba bardziej boli przegrana na underdogu, jak się coś fajnego trafi. Masakra. Dobra, jakieś boty jeszcze dodałam. O Boże, właśnie o tym mówiłam. Ale gówno. O Boże święty, nie wierzę, no nie no. Ja pierdzielę. Ze stówę pewnie będę miała zaraz. No już myślałam, że jeszcze ta AWP. O Boże. Czyli standard. Ja pierdzielę, 264 zł. Dobra widzowie, no. Tak jak widzicie, nie stać nas nawet na ten. Albo może stać. O, jeszcze jedną otworzę specjalnie dla was. Damy już ten na... O kurde, złoty 93. <laughs> Dobra, jest na plus. O Jezu, coś się ścięło. Ej, dobra, na plusie jest. O kurde! O kurde, a już chciałam odcinek kończyć. Ej, co jest? Dobra, teraz słabo, ale...
Kurde, no coś tam dropi, nie? 25 zł, znaczy za 24 chyba to dropnęło, już nie pamiętam. Jakoś tak. Albo otworzymy sobie jakąś za 19 może. Albo ten Ninja Case. O Boże, no i lipa. Dobra widzowie, w takim razie dziękuję wam bardzo za obejrzenie odcinka. Przypominam wam o konkursach. Trzymajcie się do następnego. Pa, pa.